Nie wiem, czy jest jakieś ograniczenie prędkości.
Jak, jakiś organizator tutaj jest tego?
Tutaj nic się nie dzieje, tu są zwyczajne, zwyczajne...
Zwyczajne.
No nie wiem, na zakupy chyba ktoś przyjechał. <laughs> Tak jakoś przypadkiem się wszyscy zebrali.
A wy z telewizji też tu przypadkiem jesteście na zakupy?
No. Oprowadzam po Gdańsku. <laughs> A nic złego się nie dzieje.
Ale ludzie się skarżą, że jest głośno, że wariują.
Przepraszamy, zaraz idziemy, dziękujemy.
Ale to nie chodzi o to, że przepraszacie, tylko jak są takie imprezy organizowane, to to musi być jakoś robione z głową, zabezpieczone, żeby nikogoś nikt nie rozjechał, nie?
Nie, nie, ja rozumiem. Rozumiem, no ale tu u nas ciężko znaleźć, ciężko znaleźć w Polsce sponsorów i rzadko takie rzeczy się odbywają, żeby...
No ale sponsorów wystąpić do Urzędu Miasta o zezwolenie, ogrodzić taśmą, przyjedzie radiowóz, zabezpieczy to wszystko i będzie bez problemu, nie?
To wszystko wiąże się finansowo z jakimiś tam pieniędzmi, funduszami, których my młodzi ludzie nie posiadamy oczywiście. Studiujemy.
Tyle was jest, jakbyście się po złotówce złożyli, to na tą taśmę myślę, żeby było, nie?
No na taśmę by się znalazło. <laughs> Dobra, dziękuję bardzo.
Gdyby chcieli się pościgać, gdyby mieli czym, też by się pościgali, tylko się boją po prostu, no mają słabe mózgi. Co taki polonez może pośmierdzić? No nic za bardzo, no to muły przecież.
Na filmach widać na tych zachodnich, jakimi wozami jeździ policja drogowa. W Niemczech na przykład po autobanach, na autostradach jeżdżą Porsche, Mercedesy, a u nas to jest tylko Mondeo, mundira cywilna, Lanosy. No i no walka jest nierówna.
Walka, walka jest nierówna, nie?
Na korzyść, na korzyść oczywiście przestępców.
Teraz właśnie pokażę, jak to robię na światłach. Więc podjeżdżam, staję do światła i patrzę, obok mnie staje delikwent, który o, jest chętny do ścigania. Jedziemy! Tak właśnie to się zdarza. Podjeżdża, podjeżdża na światłach delikwent, robi przygazówkę silnikiem, spojrzenia. No już wiadomo, o co chodzi, jedziemy, jazda. W większości jesteśmy zwykłymi, nie wiem, idiotami w sumie. Można tak powiedzieć. No ale robimy to wszystko bardzo bezpiecznie, nie widać.
Wbrew temu, co mówią bohaterowie tego reportażu, jazda z prędkością dwieście kilometrów na godzinę przez miasto wcale nie jest bezpieczna. Kiedyś musi dojść do tragedii. Przy tak wielkiej prędkości żaden kierowca nie jest w stanie niczego przewidzieć. Wszystko, co robi, jest jak gra w ruletkę, tylko że w tej grze zamiast pieniędzy traci się zazwyczaj życie.